Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Multiplayera. Jedziemy w Ferrari SF90 Stradale. Zobaczymy, jak to teraz z tym samochodem będzie się jeździć. W ogóle ciągle jeździmy Ferrari, więc fajnie, fajnie poznamy tą markę jakby w tej grze, jak się tymi samochodami jeździ. Oczywiście zapraszam do polubienia, subskrypcji i komentarza. Dajcie znać, co sądzicie o tej grze, o tym samochodzie, no i o tym, jak ja jeżdżę. Jestem ciekaw waszej opinii. Na początku pewnie te przejazdy nie będą jakieś super trudne. Oczywiście się okaże, ale zobaczymy. No, zaczynamy od zera. Tamten sezon skończyliśmy na złocie, więc może być ciekawie. Okej, skręca bardzo mocno ten samochód. Właśnie to widziałem, co się dzieje. <laughs> No i dobrze, trzecie miejsce na 6. Myślę, że jest całkiem miło, jak na pierwszy przejazd. Oczywiście, gdybym się nie rozwalił, a raczej gdyby mnie nie rozwalono, no to pewnie mielibyśmy i pierwsze, no ale co ja mogę poradzić w takiej sytuacji? Mamy pozycję 10 575, więc no nie mam pojęcia, co to znaczy <laughs> w tej grze, no, w tym momencie, no ale nie jest źle, nie jest źle, będziemy nadrabiać to bardzo szybko. Fajnie, gdybyśmy w tym odcinku weszli do Silvera i już walczyli po prostu tylko i o Golda. No ale to się okaże. Na razie nie jeździmy w ósemkę, więc no to jest minus, prawda? No bo w ósemkę byśmy trochę więcej nabili punktów. No ale trudno, co poradzę. Jedziemy.
No i pięknie. Pierwsze miejsce, tak jak powinno być. Przez chwilę mnie gościu brał, no ale go złapałem na zakrętach, więc jest miło. Od razu nam spadła bardzo mocno pozycja i tak ma być, bo mamy szybko zdobyć tego silvera. Bo przecież w silverze, no to co to jest za problem być? Przynajmniej na moim poziomie. No ale to właśnie złoto będzie wyzwaniem, a zdobycie w ogóle złota, no i oczywiście zdobycie elity. Ciekawe, czy się uda. Oczywiście jedziemy w Karaibach, bo czemu nie? Ale powiem wam szczerze, strasznie zakręca ten dobrze samochód. Wow, po prostu tak wchodzi ciasno w zakręty, że jestem zdziwiony.
No nawet w Karaibach pierwsze miejsce to trzeba uczcić. Pomimo że na tym poziomie to nie powinno być nic wielkiego, ale jednak dla mnie jest. Bo Karaiby zawsze psują moje szyki, więc krzyżują moje szyki raczej, o. Jeśli chodzi o tutaj wygrywanie, <laughs> więc jest dobrze. Skoro w Karaibach dałem radę, to już wszędzie dam radę, powinienem. Myślę, że mówię, w tym odcinku spokojnie silver złapiemy i będziemy już, że tak powiem, walczyć o to złoto. Bo już jeżdżę teraz z silverami, więc pewnie dużo mi nie brakuje. No ale to się zobaczy wszystko. Nie poddajemy się. Ach, uwielbiam to. Jeszcze mnie gościu ładnie rozwalił. Uwielbiam takie sytuacje po prostu, jak się nie obkręcę, bo o coś zahaczę. Oh fuck, ja tak zakręcam, naprawdę mówię wam, zakręcam zbyt bardzo tym samochodem. Dlatego też często walę teraz po ścianach, bo jestem kompletnie nieprzyzwyczajony do niego. No ale dobra, nie jest źle. I tak wspinamy się, więc jest dobrze z tego tytułu. No ale mogłem szybciej już zdobyć srebro, no nieważne. Nie, mówię, nie stała się jakaś wielka tragedia czy coś w tym stylu, no ale mówię, mogło być lepiej. Szkoda. No ale trudno. Mówię, strasznie mocno zakręca ten samochód. No, on sam zakręca, jego sama zwrotność już jest całkiem duża, bo ja czuję, jak zakręcam bez driftowania, a jak driftuję, to po prostu tak się super trzyma ten samochód na wierzchni, że wow, jestem po prostu zdziwiony. No jeszcze nie miałem do czynienia chyba aż tak zwrotnym samochodem. Inne też były bardzo zwrotne, ostatnie w szczególności jak jeździłem, ale ten to po prostu wychodzi z zakrętów, które ja wiem, że pewnie będę przycierał, nie, o ścianę, a on mi nagle ładnie wychodzi z tego zakrętu, więc jestem zdziwiony. No, ale to też ma swoje minusy, bo nie mogę przewidzieć za bardzo, czy dobrze mi się będzie skręcało w danym zakręcie, czy nie.
I zakręcam na przykład za mocno. Jestem przyzwyczajony do innego samochodu. No ale mówię, kwestia paru przejazdów. Fuck, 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 fuck. No i nie wiem, czy mam szansę już ich dogonienia. Tak mnie odsadzili. No oczywiście spróbuję. No biorąc <laughs> pod uwagę wszystko, wow, drugie miejsce to jest naprawdę niezły wynik. No więc jednak miałem szansę być bez problemu pierwszy. No ale spoko, już jesteśmy w Silverze, więc ja tam się cieszę naprawdę. Nie przeszkadza mi to wcale. Kwestia, mówię, teraz szybko do Golda wskoczyć i już mieć z głowy. Mówię, jeszcze muszę się przyzwyczaić do tego samochodu. To jest jedyna rzecz, która stoi mi na przeszkodzie, żeby jak najlepiej jeździć nim. To jest śmieszne, bo <laughs> czasami właśnie samochody potrafią być za szybkie albo za zwrotne. I to też powoduje problemy, jak się człowiek nie przyzwyczai. No ale trudno, damy radę. Jakim prawem ja zginąłem? Walnąłem w gościa z Shockwave'a, gdzie on nie był na Shockwave'ie i ja wybuchłem. Widzicie, o tym mówię, no ta gra jest po prostu jakaś dziwna. Kompletnie nie ma tutaj zasad. O Jezu, jeszcze się nie obróciłem. Zasad nie ma takich, które można, wiecie, zrozumieć.
O kurde, jeszcze. <laughs> Jeszcze złapałem, chyba trzech prześcignąłem <laughs> jeszcze w tej samej małej końcówce, co została. Wow. <laughs> Nie sądziłem, serio, nie sądziłem, że ich przegonię. A jednak się udało. Drugie miejsce, no miło, miło naprawdę. Już myślałem, że po jabłkach, no ale dałem radę. Zobaczymy teraz, w ilu będziemy jechać. To też będzie ciekawe doświadczenie. I gdzie będziemy jechać, bo to jest też ważne. Więc zobaczymy, czy to ostatni przejazd, czy nie. Jak 15 minut będzie odcinka, to już będzie pewnie ostatni przejazd, ale i tak, no cały odcinek po prostu wygrywam praktycznie. Więc jest dobrze. Wow, ideolo dosłownie. Gość jeszcze mnie chciał zrobić, <laughs> ale go rozwaliłem, bo był przy ścianie i jeszcze do tego się zacząłem obkręcać. Czego nie było widać, bo skasowało się. No, obrót się mój skasował, bo gościa rozwaliłem. Ale wow, dosłownie <laughs> jeszcze gościa rozwaliłem tak ładnie. No dobra, mamy pozycję 1439. Na razie no to jest taka wstępna pozycja, ale już jesteśmy w silverze i nabijamy teraz na golda punkty, tak więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka do końca. No i co? Trzymajcie się, do następnego. Hej!